Zakupy w supermarkecie. Dzień dobry, dzień dobry. Robisz zakupy w supermarkecie? Większość ludzi robi zakupy w jakimś supermarkecie. Pakujemy do tego koszyka, wyjeżdżamy z tego supermarketu z pełnym koszykiem. I pytanie, czy ty się zastanawiasz, gdzie ty opchniesz te produkty, z którymi wyjechałeś z tego supermarketu? No ten pełen koszyk. Czy ty sobie myślisz, gdzie ja mam je opchnąć? Czy bierzesz je do domu? Głupie pytanie, nie? <laughs> Po prostu żenujące pytanie. I wcale się nie dziwię, że sobie myślisz teraz, co ona w ogóle gada, o co ona pyta. Dlaczego ja o to pytam? Dlatego, że jak mówię o współpracy, o przestawieniu się, o współpracy, o tym, żeby zmienić miejsce robienia zakupów, bo zamiast w tym supermarkecie tego pachnącego truskaweczkami, malinkami czy cytrynką płynu do naczyń, możesz zmienić miejsce robienia zakupów i możesz ten produkt, ten płyn do naczyń kupować w zupełnie innym miejscu. W miejscu, które doceni, że tam właśnie kupiłeś, kupiłaś ten produkt, że tam kupiłeś ten płyn do naczyń. Doceni i możesz tu zarabiać pieniądze. Możesz zarabiać pieniądze na polecaniu, nie na odsprzedaniu. Jeżeli zakupisz produkty w tym konkretnym sklepie internetowym dla siebie, na chatę, tak jakbyś z koszykiem pełnym produktów wyjechał ze sklepu internetowego i nie zastanawiaj się, gdzie ty masz to opchnąć. Bo ty nie masz tego sprzedawać, ty masz to zabrać do siebie do domu. To są dla ciebie produkty. Rozumiesz? Chodzi o przestawienie się. To jest takie proste. Tu nie ma co szukać, nie wiem, podtekstów, wymyślać jakichś dziwnych historii. Ty nie masz kupić w sklepie internetowym i sprzedać. Ty masz wyjechać z pełnym koszykiem produktów dla siebie, takich, które potrzebujesz, na przykład między innymi płyn do naczyń sobie kupić na chatę do siebie. Rozumiesz? Tak jak w supermarkecie wyjeżdżasz z koszykiem i nie sprzedajesz tych produktów dalej. Tak samo tu masz wyjechać ze sklepu internetowego z pełnym koszykiem dla siebie. Myślę, że już bardziej wyraźnie się nie da. Przepraszam, jestem podekscytowana, bo rozmawiam z ludźmi i im się wydaje, że oni mają kupić w tym sklepie internetowym Okej? I im się wydaje, że mają latać i sprzedawać. Nic bardziej mylnego. Absolutnie to nie o to chodzi. Absolutnie to nie to. Jak chciałabym być sprzedawcą, to poszłabym sprzedawać ten sprzęt, wiecie, taki za ponad tam za 6 tysięcy, ten wiecie, tam na te do gotowania. To ja bym tam poszła, bo ja bym sprzedała ten sprzęt i ja bym zarobiła. Ale to nie ta bajka. NetworkMarketing, biznes sieciowy to jest budowanie sieci zadowolonych klientów dla konkretnego sklepu, który ma mechanizm. I teraz co się dzieje? Jestem w tym sklepie w internecie, robię ten pełen koszyk zakupów dla siebie, bo ja potrzebuję pasty do zębów, ja potrzebuję płynu do naczyń, proszku do prania i paru jeszcze innych rzeczy, potrzebuję tusz do rzęs i tak dalej, bo tam są marki, wspaniałe marki i ja mogę tam wybrać. I ja pakuję w ten koszyk, zamawiam z dostawą na chatę i nikomu nie sprzedaję. Tylko jeśli ja jestem zadowolona z zakupów w swoim sklepie internetowym, to ja będę o tym mówić. Dlaczego? Dlatego, że to nie są zwykłe produkty. To są produkty, które pozwalają nam zbudować dodatkowe, kolejne, drugie, piąte, dziesiąte źródło dochodu. Rozumiesz, że ludzie jak się przestawią, kupią dla siebie na chatę i stwierdzą, że te produkty są fajne, że się sprawdzają, że płyn do naczyń umył mi gary, że w ogóle są czyste i w ogóle tusz do rzęs wytuszował mi rzęsy i balsam nawilżył moje ciało. Dokładnie tak samo jak te produkty z supermarketu, hipermarketu albo innego. Z tą małą różnicą, z tą malusieńką różnicą, że te w supermarketach to tylko wyciągają kasę z naszych portfeli. A te w tym sklepie internetowym, gdzie jest mechanizm policzalny, jakiego nie ma nigdzie indziej, że on nam policzy, sumuje, dostaniemy super rabaty, a dodatkowo możemy te produkty w ogóle mieć za darmo. A jakie mieć za darmo? Czy sobie kiedyś policzyłaś, ile wydajesz miesięcznie na płyn do naczyń, proszek do prania, balsam, tabletki do zmywarki, jakiś płyn do szyb i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Takie produkty, które co miesiąc kupujesz. Ile kasy wydajesz na to miesięcznie? Czy zdarzyło się tobie policzyć? Zachęcam. Zachęcam. Czyli te pieniądze uciekły z twojego portfela.
A jak się przestawisz i zaczniesz robić zakupy w tym konkretnym miejscu, to może to dziwnie zabrzmi. Wydając, zarabiasz. Wydając, zarabiasz. Czym więcej wydasz, tym więcej zarobisz. Cały mechanizm jest niesamowity. Ja wiem, że może się tobie wydawać dziwny, ale co? Ale zawsze warto rozmawiać i do tego serdecznie zapraszam i zachęcam. Buziaki, jestem tu dla ciebie. Odzywaj się, powiem tobie, co ja robię, żeby mieć swoje produkty w bardzo dobrych cenach, a nawet za darmo. Jak to się zadziewa i jak ty możesz to zrobić. Jak chcesz zaoszczędzić i chcesz zarobić pieniądze, to koniecznie nie przechodź koło tego filmu obojętnie. Dzięki za uwagę, pozdrawiam gorąco, do następnego razu.